Witam, witam! To co, pucowanko? Brudne buty uwłaczają powadze profesji. Zapraszam!
Chcemy o coś zapytać.
Znowu? O, proszę bardzo, ja popieram wolność słowa i wszelką informacją chętnie się podzielę. Ale czemu by nie wyczyścić bucików przy okazji?
Może i rzeczywiście przydałoby się pastowanie.
W takim razie ja również skorzystam. Mój znajomy mawiał, że buty powinny być zawsze tak czyste, jak dusza tego, kto je nosi.
<gasps> Buty są zwierciadłem duszy! To doskonałe hasło!
Jak idą interesy?
A dobrze, nie narzekam. Byłoby jeszcze lepiej, gdyby niektórzy, oprócz pogaduszek, korzystali także z moich usług.
Te listy, które dostarczałeś mężczyźnie w surducie. Pamiętasz?
No pewnie, przecież ja młody jestem, na pamięć nie narzekam, ale...
Jeśli zamierzałeś powiedzieć, że ta informacja mnie będzie kosztować, to nic z tego. Skąd te listy brały się u ciebie?
Żebracy przynosili.
Dlaczego nie powiedziałeś nam tego, kiedy poprzednio rozmawialiśmy?
Przecież o żebraków nie pytaliście.
Ci żebracy. Wiesz coś o nich? Ilu ich było?
No, czterech. Każdy przyniósł jeden list.
Tylko czterech? Piątego na pewno nie dostałeś?
No przecież umiem liczyć.
Wiesz coś jeszcze? Coś łączyło tych żebraków?
A co może ich łączyć? Przecież każdy jest inny. Niektórzy mają buty nie do pary, a inni wcale nie mają butów. A wiem już, co ich łączy. Wszyscy nie mają domów.
Mały, bo stracę cierpliwość. Wytęż pamięć. Ci żebracy. Pamiętasz, jak wyglądali?
No pewnie, ja mam dobrą pamięć, mówiłem. Byli obdarci, brodaci, mieli dziurawe ubrania, o zapachu to już nie wspomnę. A o butach to już mówiłem, więc nie będę się powtarzał.
Geralt, pozwól, że ja zadam pytanie. Posłuchaj, chłopcze, chętnie przygotuję dla ciebie dodatkową beczułkę tego środka do polerowania, ale skup się i odpowiedz najlepiej, jak umiesz. Wiesz, gdzie ich znaleźć?
No jak to gdzie? Pewnie w przytułku.
Gdzie to jest?
No, to przecież każdy wie. Tu niedaleko, tymi schodkami, a potem w prawo.
Dzięki. Masz tutaj za fatygę.